Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Ogromne gratulacje. No, co prawda tylko kwalifikacje, ale zwycięstwo jest i chyba dobrze się czujesz na tej skoczni, jak się dzisiaj tutaj skakało.
Znaczy ta skocznia dużo bardziej odpowiada mi niż, e, niż na przykład Oberz-, niż Oberstdorf. E, ale dzisiaj rzeczywiście te skoki były bardzo, bardzo przyjemne, bardzo, bardzo dobre, takie solidne i, i ten trzeci, ostatni był zdecydowanie najlepszy z nich.
Troszkę tam narzekaliście w Garmisch, było kiepsko z prędkościami, tutaj już wydaje się, że jest lepiej.
No troszkę minimalnie przyspieszyliśmy, ale to jeszcze, jeszcze odbiega od ideału.
A jak się czujesz jak zdrowotnie, bo narzekałeś na przeziębienie?
Znacznie lepiej, e, gardło już prawie w ogóle nie boli, e, fizycznie też się czuję coraz mocniejszy, także z każdym dniem coraz lepiej.
Czy skaczesz słabiej, czy lepiej? Spotykasz się z Andreasem Koflerem. Czy to <laughs> cię cieszy, czy raczej trochę już denerwuje?
Nie, nie, motywuje bardziej. No jakby nie było, skaczę z liderem w Pucharu Świata w parze i e, chcąc nie chcąc, no trzeba oddać dobry skok, żeby, e, żeby wypaść jak najlepiej. No i, i cóż, nie, nie koncentruję się bezpośrednio na, na tym, żeby jego pokonać, czy, czy za wszelką cenę jutro wygrać, ale na tym, żeby ten skok był, e, był bardzo, bardzo przyjemny i, i bardzo dobry.
W Garmisch naprawdę pachniało już podium. Tutaj wydaje się, że to podium też jest w twoim zasięgu.
No jak, jeśli będą takie skoki jak dzisiaj, to, to uważam, że jak najbardziej.
Czy coś jeszcze tam nad czymś pracujesz, czy coś, nie wiem, kombinujesz, czy raczej po prostu skaczesz już swoje?
Nie, nie. Już raczej te swoje skoki takie, takie dobre. Jeszcze one się tam mogą, mogą być jeszcze lepsze, to prawda, bo nie, nie są jeszcze w pełni idealne, ale, ale cóż, to w tej chwili dają mi naprawdę dużo satysfakcji i dużo przyjemności.
Czy tutaj przed austriacką publicznością myślisz, że będzie ciężej? Jakoś czujesz tą publiczność, że tu wszyscy będą wspierać Schlierenzauera i Koflera?
Znaczy na pewno, na pewno tak będzie, bo, bo jesteśmy w Austrii. E, Gregor idzie na wygranie turnieju. Andreas Kofler jest dalej liderem Pucharu Świata i też, e, też nie, niewielką stratę notuje do Gregora, także e, na pewno będą chcieli tutaj im kibice pomóc, ale tak jak mówię, ja będę, będę musiał jutro zachować e, zimną głowę i, i po prostu stać twardo na ziemi i skakać, e, skakać tak, jak umiem najlepiej.
Czy podium w całym turnieju jest jeszcze możliwe, realne?
Nie wiem, no w tej chwili dzieli mnie dosyć, dosyć dużo od, od podium, sporo, sporo tych punktów straciłem, zwłaszcza w Oberstdorfie. I przy tym poziomie, który teraz jest, bardzo trudno jest dogonić, dogonić tych zawodników, którzy, którzy są e, e, tak daleko z przodu. No ale cóż, e, jak mówiłem, szóste miejsce, e, czy bycie w szóstce będzie mnie satysfakcjonowało również.
Dziękuję i życzę jutro jak najlepszych skoków. Dzięki.
Nie, dzięki.